Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szredzio. Dzisiaj jestem ze staruszkiem, takim zajebistym z laseczką. I dzisiaj doekspiamy trzydziesty level na goblinach. Yy, liczę, żeby poleciało mi właśnie jakaś Uni na tropka. No jakieś gówniane chociaż, ale no żeby było Uni na tropka, żeby nie wyglądało lamersko teku. Dalej nie mam naszyjnika, co jest bardzo kozackie. Dobra, i zaczynamy ekspić na goblinkach. Yy, na tym świecie powinno być łatwiej. Dropnąć jakieś Uni za każdego, no siedemdziesięciu zabiję i mam level, takich akurat. Dobra, trochę mi jadą jednak. Myślałem, że nie będą mi nic jechać. Myślałem też, że będą co, nie wiem, pięć bit będą mi... Nie, ich nie biję, nie dam rady. Mhm. Myślałem, że co bicie będą mi Uni dropać, ale no. Jednak ten świat nie ma takiego wielkiego dropa. No ale chuj, bije. Nie ma. Nie, dobra. Biję chyba trapera. Tak, ubiłem trapera, mam od niego strzałki. Właśnie tu szedł jakiś mak. Widocznie wyższy level, no bo o, po oficie widzę, że wyższy level. O, zbrojka, poleciała na palka. Tu co idzie? A sześć dwa. No ciekawy level, ciekawy. O, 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 za dużo pojechał, za dużo. Oj kolego, pograbiłeś se, pograbiłeś se. Jeszcze nic nie dropłeś, to już w ogóle lamus. Dobra. trzydzieści procent. Dobra, na odcinku trzy dwa liczę. Tak jakoś. No na gobliny przyszedłem tylko po te unikaty, no. Jednak nie mogę tak z takim E Q chodzić, no. Lipne, lipne, no nie mogę powiedzieć, że to jest najgorsze E Q, bo widziałem gorsze. Ale no nie jest za dobre. Tak, nie jest za dobre. To miksturka leczy sześćset. I mi brakuje. Spróbuję jeszcze mistrza Fechtung zabić. Ale to jest tancek, więc dobra, ujebałem go. O, The Shire dzwoni. Siema The Shire, akurat nagrywam.
Siema. A, witam was wszystkich. A jak to odpisuję?
Tak. Yy, ten front kick, o którym ci mówiłem, nie?
No, to co z nim?
Yy, podesłał mi pięć M na razie.
Ile?
pięć M.
U.
No na bogato. Dobra, ja zaraz wrócę, na razie dedłem. Yy, dobra, już wróciłem, jak widzicie, żyję. Ogarnąłem sobie jakieś tam leczenie śmieszne. Dobra, jeszcze raz pauza. I powtórnie wznawiamy odcinek. Dobra. Yy, a więc tak, idziemy sobie na goblinki znowu. Dalej liczę na pierdolone Unii.
A ty jak myślisz, dropnie to u niej jakieś fajne natropka, czy nie?
Coś na pewno dropnie, jak mi przez całe X pięć sześć Unii roku.
A do, od którego do którego ekspiłeś?
Do trzy jeden. Albo do trzy dwa, do trzy dwa.
A, ja myślałem tak trzy. Ja myślałem, że tak do trzy zero jakoś, wiesz, bo...
No po co do trzy zero, jak masz trzy trzy, masz grupki na trzy sześć, trzy trzy i trzy pięć.
Szczerze nie wiem, no zależy, nie, bo gobliny tak...
Takie grupki to nawet fajne są.
Dobra, nie ujebałem ich. I dropuj mi same zwyklaki. Dobra. Yy, kolejna przerwa. Sorka. No to nie moja wina, że ciągle dodam, no przepraszam was. Z W. No i wróciłem po raz drugi. No, nawet trzeci można liczyć. Postanowiłem wystawić moje strzały na aukcję za dziesięć ka. Nie, za dziesięć ka. Może ktoś kupi. W końcu strzał na tropka żadnych nie ma, więc może ktoś kupi. I te wystawmy za dwa ka. Shut the fuck up, multiplay, for fun i w ogóle. Dobra. <clears throat> Na razie prowadzę przygody z Margonem. I tak. O, złapałem łapki na dwa sześć i na, na szyjnik w końcu. Dopiero to siła. Zajebiście jest.
Unii czy co?
Yy, co? Nie, zwykłe, zwykłe.
Nie.
Ale nie, patrz, nie, bo ten. Yy, tak przeszłem przez Werbin, nie, do tych, tych, do goblinów, nie? I leżały sobie uni rękawice. Czekaj, moje są trzy? Nie. Uni rękawice? Nie, zwykłe rękawice na dwa sześć i naszyjnik na dwa pięć leżał, więc sobie podniosłem i założyłem w końcu jakiś, jakiś naszyjnik. Więc odcinek jest na fejmie, w końcu odcinek. Nie, odcinek, ja pierdolę. W końcu jest naszyjnik, tak, czyli fejmimy bardzo. Z naszyjnikiem dam radę najwi- największym potworom z tego lasu. Tak, padłem. Nie, nie widzicie tego cmentarza. Nie wiem, próbować na grupkę traper i krzewów, czy nie?
Nie wiem, jak tam chcesz, to twoje wybory.
Przed chwilą padłem. Ej, no dwa sześć mag tu przyszedł, to won magu, ja tu mam odcinek, nie będziesz mi przeszkadzał w odcinku. Wypierdalaj mi stąd, bo cię kurwa matka nie pozna. Zgwałcę ci kota, chociaż jesteś psem. Jebana suka. Suka bliet. Ta, Gewara po ruskie. Ja gewiara po ruskie. A ty pogada po ruskie?
Mogę dać ci dwa unis, mogę dać ci unistrzał na tropkę na siedemdziesiąty level.
Mhm, bo ja dobiję ten level, bo mi się będzie chciało.
Mogę ci dać chętnie, ja nie.
Warte coś są?
A nie wiem, a to nie, jak jak chcesz to nie.
Stary, poszukaj mi jakiegoś E Q w miarę, bo ja mam takie gówna, nie? Jakie mam te E Q fluzulusy. Czy tego propa, tropa, żeby teraz wypropsować, bo musiał, no to nie wiem, z dwa trzy uni z, <clears throat> z tych e, goblinów. Serio, ten nie. Ten trop jest jednak trochę... Może później. Jak myślisz, trop jest na początku lepszy czy na końcu?
Co?
Trop jest lepszy na początku czy na końcu?
Na końcu.
No, no to dobra, to mam jeszcze du- dużo czasu. Jo, dropują mi zwykłe buty, nie dla mnie. Nice. Very good fun. I w ogóle, shut the fuck up. Ich nie pojadę, siebie znam. Dobra, i biję woja, biję woja. Auto. O, pojechałem ich. Koza, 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 koza. Dobra. Już mamy prawie dwa dziewięć. Czemu to tak długo leci? Siódma minuta, a dopiero prawie dwa dziewięć. Ja. Zwaliłem, nie?
Mhm.
Lipa. Ale mniejszy. Ym, tak, to pięć M. Mam od gracza Free Kick. Yy, Free Kick, pozdrawiam cię oczywiście i dziękuję za daninę.
Mm.
No za daninę, a jak mam to inaczej nazwać?
Mm. Zaraz mogę coś ci dać, bo mam chyba dwie zbrójki na tropkę.
A...
No tak i tak są dla mnie nic nie warte, ale mogę ci dać.
Uni?
Tak.
Uni czy Hero?
Uń.
A, to możesz dać. Na jaki level?
No cztery siedem ten co masz.
O, to bardzo dobrze.
I od razu ci te strzały możesz sobie wystawić.
No ja.
A najpierw zobaczę, ile one kosztują tak ogólnie, bo jestem ciekawy, a tak tak ci dam.
Tak by kosztowały pięćdziesiąt M.
Hmm?
A tak by pięćdziesiąt M kosztowały.
Ale to bym, to bym, to bym się podzielił po dwadzieścia pięć z tobą.
Ja pierdolę, nic mi z tych goblinów nie dropi. The Shire, weź mi poradź, nie? Bo jak mi nic nie dropie, a tobie dropy, to znaczy, że co? Że jestem słabszy czy coś?
Masz mniejszy level, a ja mam wyższy. Ale nie, chodzi ci o goblinki, nie?
Tak.
A, no to nie wiem, co nie wiem, chiński.
Ale ogarniasz, nie, po prostu ten komputer jest taki zryty, nie? Bo jak ja ekspiłem y, Kachomokowi na przykład, czy wojownikowi kiedyś, to właśnie też nigdy nic nie dropało, nie? A im na kompach pełno.
Gdzie jesteś?
Ja jestem na goblinkach.
No dobra, to ja się lognę na to konto, jak będziesz już gdzieś w Vergin, to ja do ciebie się tak... Że już do Vergin mogę się tepnąć.
No luz. No ogólnie to jest lipa, nie?
Mam dwadzieścia samorodków. Zaraz e, chyba wymienię je na te...
Torbę?
Co?
Torbę?
Nie. Na smoczy
A. No chyba, że. Ja, ja wolę sobie właśnie kupić te yy, torby. Ja będę zbierał na torbę na czterdzieści dwa.
Tylko że ja doładuję, nie tego chcę.
Dobra, właśnie wbiłem dwa dziewięć. Gratki, gratki za przypadki. Mm, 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 mm. Gratki za przypadki. Mm, mm. I zakładam propsowskie strzały. Dobra. Yy, nie wiem po co tu tyle tego kupiłem. Nie wiem po co te kupiłem, ale no teraz będę dropił na razie z tych. Większy damage. One się dopiero zrespiły. Strzały Tempera. Czy ja go pojadę teraz? Nie, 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 nie. Kurwa. Znowu padłem.
O, to fajnie. Bo tak się zrespił jeden smok.
Właśnie. Wermin, no Wermin, to bądź Wermin.
O, dwadzieścia samorodków mam na trupach, czaisz?
Zostało mu czterdzieści jeden procent, nie? Dobra, yy, przerywamy, zaraz wracamy. No i wróciłem, panowie i panie. A więc tak. Yy, dalej zmierzam na gobliny, napierdalam je, zaraz będzie zajebiście, zniszczę wszystkie je. Tak. Nie wiem co z tym zrobić. Nie wiem co z tym zrobić. To założę, to, to założę. Yy, czemu ja tego nie założyłem?
Wiesz, ja mam smoczy rynek?
Ile?
sześć, trzy tysiące, a będę miał A S E jako będę miał jak
Ogarniesz, ja mam, ja mam czterdzieści smoczych łusek, wiesz czemu? A tak zwaliłem, nie?
debil.
Ogarniesz to przez przypadek zrestartowałem sobie umki, których nie miałem. Kozak, nie?
Zjeb.
Ja jebie. Ale jak ja się wkurwiłem, siedemdziesiąt pięć łusek straciłem na to.
Wyczerp. No i chuj.
A nawet na wyczerpań mi nie starczy, szczerze. Nie uleczyłem się. No kurwa, już od razu przyszłem, już mam dedać, jo. Zajebiście. Kurwa. Dobra, zaraz wracamy, ja pierdolę. Właśnie wróciliśmy, bijemy pierwszego goblina. Dobra. Pierwszy goblin rozjebany, zajebiście. Czuję się, wszystko zajebiście. Leci se. Idę na nich teraz, mam ich w dupie, kurwa, nie? Mam sto H P, muszę ich ujebać. No nie ujebię ich, no. Kurwa! No kurwa, nie wiem co muszę.
Hmm. Dobra, to ja sobie zrobię umki i zaraz... No nie, nie zrobię. Kurwa mać. Dobra, zapam zapamiętam. Nie bić maga i łowcę G R P. Dobra, to na pewno zapamiętam. No to za, widzimy się za minutę i trzydzieści sekund. Jej. I znowu, zaczynamy tak samo. Te same gobliny. O, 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 o. No kurwa. Dobra, zaczynamy jak zawsze tak samo, tylko tym razem nie idę na tą kurwę. Nie, nie poniżę się. Jeszcze raz. Mam wyjebane. Ja się nie poniżę. Jeżeli chcesz, ty się poniż. Ja się nie poniżę. Dobra. Ym. Filmik miał z pięć sześć przerw. To jest nadmiar jak na mój odcinek. Ale tak, yy, dogadam się z The Shire i możliwe, że obstawi mi jakąś goblinów, która jest gówno warte. Ale to jest możliwe. Pamiętajcie, możliwe. Chyba że na odcinku coś dropnę i będę się podniecał przez resztę dnia. sześć cztery mag? A, wiedziałem. Dobra. Easy fragi. Oj, telefon do mnie dzwoni, piszą do mnie.
Czekaj chwilę.
Co, co? Nie słyszałem, co powiedziałeś.
Ze dwóch.
Dobra. No jak słyszeliście, The Shire właśnie nam uciekł. Nie kocha nas. Ale pamiętajcie, jeżeli subskrybujecie mnie, a jeżeli tego nie robicie, to nie zapomnijcie tego tym razem zrobić. Jeżeli mnie subskrybujecie, możecie też zasubskrybować The Shire'a.
Polecam, polecam.
Hmm. <laughs> Ty polecasz, ty masz zywy, więc cicho.
Wiem.
No.
Z...
<laughs> Tak, on ma nagrane no kilka filmów. Ma, jak Dominik, jeżeli to oglądasz, to właśnie y, wpisz sobie The Shire, y, profilówka Margonem, tam chyba pięć w dół, jak wpiszesz w kanałach. I właśnie on ma Speed Expo od jeden chyba do sześćdziesięciu. Od jeden do sześćdziesięciu, nie? No ma Z
Od jeden do sześćdziesięciu, tylko że pod koniec jeszcze wkleiłem przez przypadek pięćdziesiąty ósmy level, jak nabiłem. Taki, taki mały fail, to już jest nieważne, to jest taki pierwszy mój odcinek, także nie miejcie tego za złe, nie?
No właśnie, więc możecie sobie go obejrzeć. Y, Speed Exp jest. No będzie na pewno też nagrywał coś z Factory.
Ciągle mi nie dropi nie to, co chcę. Mam pół eku zawalone tymi wszystkimi gównami, a wiesz co jest najlepsze? Wszystko lata na łowcę. Jak się denerwuję, to chyba wpłacę, jeszcze, wpłacę sobie sełki, nie?
No widzisz. Mhm.
I ten. I wezmę sobie, zrobię tak, że zmienię sobie postać na łowcę. Ten tropek to jest gówno. Takie, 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 patrz, takie, takie wielkie, takie, o, o, takie wielkie gówno, takie wielkie. I to, to jest tropek, takie wielkie gówno. Nie polecam tropa, chyba że chcecie wbić, nie wiem, chyba że macie już gotowe wszystko jak u mnie. Ja założę się, że cztery siedem będzie o wiele łatwiej niż mam teraz.
No na pewno.
No. Same zwykłe, nawet Unii nie chcę dropnąć, ja chcę Unii zbrojkę. Ja chcę łuk. I buty, i w ogóle ja chcę wszystko od nich, no dropajcie coś, no może on dropnął, ja nie dropnął, no weźcie. Moja postać, moja postać. Yy, tak, pod koniec zrobię przerwę yy, i ubiję znowu smoka. Tak jak ostatnio. Chyba, że będzie jeden minus. I okaże się, że jednak go nie mogę ubić. No ale to będzie jednak lipa, ale no chyba będę mógł, powinienem móc. Więc pod, jak będzie dwadzieścia minut, idziemy na smoka. W tym momencie jest siedemnaście. Yy, mam trzy minutki na wbicie właśnie yy, levela trzy zero.
Ja mam na chwilę ze sobą, moja mama tam robi w kuchni, pewnie to będzie słychać na nagraniu.
Czyli dobra. No szary, ciągle ze dwóch. Ale tak ciągle. I co widzicie, on co chwilę bierze ze dwóch. Dobra, jednak yy, teraz ja też biorę ze dwóch. Widzimy się za minutę pięćdziesiąt. I w tym czasie możesz zostawić lajka. W tym czasie właśnie. Dobra. Yy, dobra, wróciłem i jesteśmy na Zanusach. Yy, brakuje mi piętnaście procent, dobra, trzynaście procent do levela. Skróciłem trochę, bo no, szczerze nie chce mi się już dzisiaj na razie nic. Yy, więc dzisiaj już ewentualnie dednę. Tak, zrobiłem sobie łukę, na którą nie mogę grać. Don't lag it, Margonem, don't lag it! Pytanie, odświeżyłem czy dedłem?
O, odświeżyłem. Wciskamy ich dalej. I ostatni. Kurwa. Nie wierzę, ile mu. cztery procent. Zesram się, ale levela nie dobiję. Dobra. Wracam ponownie za chwilę. Tak, odcinek dzisiaj będzie kurwa o tym, jak dedać. A więc tak, y, ostatnim moim ekspowiczkiem na dzisiaj mają być mrówki. To jest końcowy exp, no chcę dobić te osiem procent, zakończyć odcinek. Niestety nie chce mi się w ogóle już grać dzisiaj. To będzie cud, może jeszcze nagram ledwo z Telavela, jak wbijam cztery siedem, bo też mi się nie chce tam wbijać naprawdę. Jest naprawdę ciężko się expi, nigdzie mi się nie chce expić. No na pewno, że się łatwo expi, ale no ciągle, ciągle dedam, ludzie, ciągle. Jak tak można? To jest, to jest kurwa potęga, jak można dedać na jednym odcinku dziesięć razy. Ten odcinek będzie miał tytuł Potęga dedania. Albo nie. Yy, najwięcej deadów. O, Never zero zero dziewiętnaście, jak Izak. Do openingów mam szczęście jak Izak. Do... Ale ja nie wygrywam często, ja właśnie dostaję w pizdę. Dobra, to jest połączeniem Nitra z pożegnaniami to i Samu i Izaka kurwa z openingami, nie? Wszystko przejemie. Tu mam połączenie trzech typa, którzy są zajebistymi youtuberami. Yy, czyli mógłbym zostać szczerze fame'em, ale pewnie mi się to nie uda, gdyż ponieważ bo. Tak, mam nieprofesjonalny sprzęt, oni mają bardzo ogarnięty sprzęt. To jest pierwsze primo. Drugie primo to jest właśnie takie, że ym, oni już mają zaufanych widzów, oni nagrywają od początku YouTube'a. To jest drugie primo, ja zacząłem kurwa po pięciu latach nagrywać, od kiedy jest YouTube. Jak nie lepiej. No tak szczerze, no nawet nie pamiętam, kiedy YouTube powstał, no nie obchodziło mnie to szczerze.
Ziomek?
Już wróciłeś? Czekaj, już wróciłeś?
Jo.
I co, możesz wyjść?
Mhm.
Dobra, to zaraz wyjdziemy.
Okej.
I tak, właśnie wbijam level na mrówkach i kończę odcinek idąc na elitę. Widzieliście przed chwilą, dwudziesty level wpadł, czuję się zajebiście. Czuję po prostu w sobie pompę, normalnie to jest, to jest pompa jak Isamu, nie? Tak epicki, tak, mm. Niczym Isamu. Yy, tak, yy, jeżeli chcielibyście zobaczyć częstsze odcinki, na przykład nawet pięć odcinków dziennie, to pod każdym filmem z Margonem ma być dziesięć lajków minimum. Dob-, dobra, dobrą poprzeczkę dam, nie? dziesięć lajków. Nazio, The Shire. I znowu się wyciszył. No nie wierzę, no on już zaczyna denerwować pomocnym wyciszaniem się.
Ale pocisnąłeś dziesięć lajków, masakra.
No, ale na razie to jest dobra chyba poprzeczka, nie?
Ja.
No to będzie tak, będzie taki deal. dziesięć lajków pod każdym filmem z Margonem i codziennie będzie nagrane pięć filmów z... prawdopodobnie z Margonem tylko. Ale no jest szansa, jest, jest szansa tak, że na jakiś opening może wpadnie, taka pół!
Dobra, ja, ja, ja kończę, nie? Idę się załatwić. <laughs>
E, dobra, nie, nie obchodziło to moich fanów na pewno. Ani, no i właśnie w tym momencie Neshire poszedł, a ja chcę szybko do, doekspić trochę i pokazać wam taką elitę mrówkę i raz ją zaatakować chcę. Powinna być pusta o tej godzinie, jest siedemnasta trzydzieści dopiero. Dostałem... O, ktoś coś kupił, będzie ciekawie, będzie ciekawie. I tak, chcę ubić tą elitkę, przy okazji doekspić te dwadzieścia procent. Filmik się przedłuża za bardzo, co, co mi się bardzo nie podoba. Filmik trwa dwadzieścia dwie minuty, zwykle trwa dwadzieścia jeden, dwadzieścia. Dzisiejszy filmik będzie trwał nawet do dwudziestu pięciu minut. Macie o pięć minut więcej oglądania, więc takie... Dobra. Ogólnie nie mogę za dużo gadać ani takich właśnie rzeczy robić, bo y, dzisiaj zostałem znokautowany. Y, strasznie mnie, mnie bolą żebra i prawie oddychać nie mogę, ale palić daje radę. I tak, y, właśnie dochodzimy na tą elitkę. Po drodze wyekspiłem sobie dwadzieścia sześć procent, czyli nice. Za tą łapeczkę widzę, taką łapeczkę. A, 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 a. I dobra, elit, nikogo tutaj nie ma, więc elita powinna być pusta. A jeśli nie będzie pusta, to znaczy, że to jest kurwa chory świat. Bo na tym levelu chyba nikt nie stoi na elitach. Ja sobie przyszedłem tylko po to, żeby wam pokazać tą elitę. Zaprezentuję wam tą elitę. trzydziesty level, tak jak obiecałem, wbiłem na odcinku. Na początku mówię, wbijam trzydziesty, wbiłem trzydziesty, nie rzucam słów na wiatr. Przynajmniej zwykle się staram nie rzucać. I grupka czteroosobowa trzydzieści pięć procent, kładę ich na auto, czterdzieści, czyli weszło ładny, ładny exp z nich. I tak, yy, królowa żyje sobie, nikt jej nie ubił, czyli bardzo dobrze. Na odcinku ubijemy jeszcze sobie elitkę. Na każdym odcinku muszę kończyć elitką. Tak, to jest, to będzie takie, to będzie, to będzie zakończenie każdego filmu. Będę kończył elitą, będę na każdym odcinku na koniec zabijał jakąś elitę. Chociaż na te levelu się nie liczy, bo na te levelu to jest już cięższa bajka. Yy, Na te levelu, nie że nie ubiję elity, ale będzie większy problem, bo tam dużo osób właśnie stoi na tych elitach i tak dalej. Oni tam na wszystkim stoją, byle żeby zarobić. Na Pandorze będę robił moderator czatu. Nie floduj. Co to znaczy? Nie floduj. No ok.
Co to znaczy floduj? To się nawet... Ja nawet się nie udzielam na czacie. A, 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 o to pewnie chodzi. Nie floduj. Dobra, dobra, sorry ziomek, sorry. Yy, I tak. Moderator właśnie się załapał. Serdecznie pozdrawiam tego moderatora. Yy, jak zresztą całe, całe zgromadzenie Margonem i wszystkich graczy pozdrawiam. Tak, wszyscy gracze Margonem są zajebiści. Ci, co stoją Ithan, po tych, co ciężkimi godzinami expią, nie dają rady za wygraną, chcą zostać najlepsi wśród znajomych na przykład. Dobra. No, pszczółka zabita. pięćdziesiąt dwa. Dobra, zrespiły się dość szybko, więc ubiję jeszcze je. I zakończę już odcinek. Na dwudziestu pięciu, prawie sześciu minutach zakończam odcinek, więc naprawdę dzisiaj odcinek się trochę przedłużył. Będzie niestety się też trochę dłużej wrzucał przez to. Filmik zostanie pewnie wrzucony na godzinę osiemnastą, jest siedemnasta trzydzieści sześć. Tyle co ile filmik ma minut, tyle mniej więcej będzie się rzucał, ale to tak, takie podejrzenia moje tylko. I tak, yy, zakładam ostatnie strzałki, biję tą grupkę, pomniejszą grupę, wbijam sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt nawet jeden, dobra, to zniszczę, to zniszczę, to zniszczę i to zniszczę i biję ostateczną grupę. I no jest pompa, nie? sześćdziesiąt sześć procent jest pompa, ludzie. Więc tak, ja wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Pamiętajcie o zostawieniu lajka pod filmem. Jeżeli tego nie robisz, zasubskrybowanie kanału. Jeżeli chcesz, żebym nagrywał bardzo dużo odcinków dziennie, to nie zapomnij zostawić lajka pod każdym filmem z Margonem. Bo jeżeli mi naprawdę chcesz mnie oglądać, pod każdym filmem z Margonem mam dziesięć lajków. Jeżeli dobijecie dziesięć lajków, co jest dla was pewnie mało, to ym, będzie, będą pięć odcinków z Margo plus na przykład y, sposoby na zarabianie w C S A i na przykład ym, opening. Tak, czyli może być nawet do siedmiu filmów dziennie, ośmiu. Czyli naprawdę wchodzimy na wyżyny moich możliwości, będę musiał siedzieć przed kompem, to wszystko, to wszystko robić. To, to nie jest pięć minut jednak. Dobra, zakończymy elitą dzisiaj. Przepraszam was, zawsze to pomyłka. Dobra, i dropły nam elitkie potki. Yy, te jajka mi wspomagają. Dobra, dzięki wam wszystkim za obejrzenie. Odcinek moim zdaniem wyszedł zajebisty. dwadzieścia siedem minut będziecie mieli co oglądać. Do zobaczenia w następnym odcinku, tak mniej więcej o dwudziestej będę nagrywał, dwudziestej pierwszej może. Będzie gość specjalny. Więc dziękuję. Na razie jebać fubu so much. Nie zapomnij zasubskrybować i zalajkować.